Niewidzialnemu i jedynemu nieśmiertelnemu Panu i Bogu niech będzie chwała i cześć w Kościele na wieki wieków. Amen. Słowo Boże, które dzisiaj w poranek wielkanocny rozważamy, to fragment wspaniałej historii o zbawieniu w Starym Testamencie. Jest to fragment wyjścia Izraelitów z Egiptu, czyli 14 rozdział drugiej Księgi Mojżeszowej, wiersze od 8 do 14 i 19 do 28. Wsłuchajmy się w te słowa. I przywiódł Pan do zatwardziałości serce Faraona, króla Egiptu, tak, że ścigał synów izraelskich. A synowie izraelscy wychodzili pod osłoną podniesionej ręki. Egipcjanie ścigali ich. Wszystkie konie i wozy Faraona, jego jeźdźcy, jego wojsko, i dogonili ich obozujących nad morzem koło Pi-Hachirot naprzeciw Baal-Safon. A gdy Faraon się zbliżył, synowie izraelscy podnieśli oczy swoje i ujrzeli, że Egipcjanie ciągną za nimi, i zlękli się bardzo. Wołali tedy synowie izraelscy do Pana, a do Mojżesza rzekli: czy dlatego, że w Egipcie nie było grobów, wyciągnąłeś nas, abyśmy pomarli na pustyni? Cóżeś nam to uczynił, wyprowadzając nas z Egiptu? Czy nie powiedzieliśmy ci tego już w Egipcie, mówiąc: zostaw nas w spokoju, będziemy służyli Egipcjanom, gdyż lepiej nam służyć Egipcjanom, niż umierać na pustyni. Na to rzekł Mojżesz do ludu: nie bójcie się, wytrwajcie, a zobaczycie pomoc Pana, której udzieli wam dzisiaj. Egipcjan, których dzisiaj oglądacie, nie będziecie już nigdy oglądali. Pan za was walczyć będzie, wy zaś milczcie. A anioł Boży, który kroczył przed obozem Izraela, przesunął się i szedł za nimi. I ruszył słup obłoku sprzed oblicza ich i stanął za nimi tak, iż wsunął się między obóz Egipcjan i obóz Izraela. Z jednej strony obłok był ciemnością, z drugiej zaś strony rozświetlał noc. I nie zbliżyli się przez całą noc jedni do drugich.
A Mojżesz wyciągnął rękę nad morze. Pan zaś sprowadził gwałtowny wiatr wschodni, wiejący przez całą noc, i cofnął morze i zamienił w suchy ląd. Wody się rozstąpiły. A synowie izraelscy szli środkiem morza po suchym gruncie, wody zaś były im jakby murem po ich prawej i lewej stronie. Egipcjanie ścigali ich i weszli za nimi w środek morza. Wszystkie konie faraona, jego rydwany, jego jeźdźcy. A nad ranem spojrzał Pan na wojsko Egipcjan ze słupa ognia i obłoku, wzniecił popłoch w wojsku egipskim i sprawił, że odpadły koła jego rydwanów, tak iż z trudnością mogli posuwać się naprzód. Wtedy rzekli Egipcjanie: uciekajmy przed Izraelem, gdyż Pan walczy za nich z Egipcjanami. Pan zaś rzekł do Mojżesza: wyciągnij rękę nad morze, aby się wody wróciły i zalały Egipcjan, ich rydwany i ich jeźdźców. Mojżesz wyciągnął rękę nad morze i wróciło morze nad ranem na swoje miejsce, podczas gdy Egipcjanie uciekali w jego stronę. Tak wtrącił Pan Egipcjan w sam środek morza. Powracające wody okryły wozy i jeźdźców całego wojska faraona, które weszło za nimi w morze. Nie ostał się z nich ani jeden. Dzięki, Panie nasz Boże, za Twoją potęgę, za Twoją moc, za to, że objawiasz się światu jako Bóg, który ratuje i zbawia. Dzięki i za ten poranek, za to zwycięstwo w Twoim Synu. Spraw, Boże, abyśmy w tym cudownym wydarzeniu zobaczyli naszą nadzieję, źródło naszego życia. Błogosław, Panie, rozważanie Twojego słowa. Wielkanoc i Twoje zmartwychwstanie, abyśmy to w Tobie złożyli naszą nadzieję. Amen. Pan zmartwychwstał. Pan prawdziwie zmartwychwstał. Drodzy, wiemy, że żyje. Wiemy, że Pan Jezus żyje, bo dlatego, że tak mówi Boże Słowo. A Boże Słowo jest prawdziwe i mówi nam zawsze prawdę. Wiemy, że żyje przez świadectwo tysięcy osób, których Pan zmartwychwstały zmienił to życie, ukształtował na nowo. Wiemy, że zmartwychwstał, dlatego że to zmartwychwstanie wnosi każdego dnia Bożą światłość w najciemniejsze zakamarki tego świata, a przede wszystkim w najgłębsze zakamarki ludzkiego życia, gdzie Bóg przemawia i wyprowadza ludzi z niewoli grzechu.
Ze względu na Jego zmartwychwstanie zapisane są te wszystkie tutaj wydarzenia. Z powodu Jego zmartwychwstania Pan Bóg przyszedł do Adama i Ewy. Z powodu zmartwychwstania przyszedł do Abrahama, do Mojżesza, powołał królestwo Dawida. I ze względu na to samo zmartwychwstanie dociera do nas Ewangelia o Jezusie Chrystusie. I dane nam jest słuchać Bożego Słowa, to Słowo rozważać i przyjmować. Ewangelia to dobra nowina o zbawieniu w Jezusie Chrystusie i zaczyna się ona właśnie w poranek wielkanocny. Jest to najważniejsze święto chrześcijan, do którego zmierza wszystko pozostałe. Właśnie Wielkanoc. I jak co roku rozważamy to dzieło zbawienia, co roku z innej strony, dzisiaj z perspektywy Starego Testamentu i najważniejszego wydarzenia z historii Izraela, czyli wyjścia Izraelitów z Egiptu. Mówiąc krótko, wyglądało to tak. Po 10. pladze w końcu faraon zdecydował się wypuścić lud Boży z niewoli. Izraelici pod wodzą Mojżesza idą drogą, którą wyznacza im Pan Bóg poprzez widzialną swoją obecność. Ale z jakiegoś powodu Pan Bóg doprowadza lud Boży do ślepego zaułku. Stają wszyscy przed Morzem Czerwonym, nie mogą iść dalej. W międzyczasie okazuje się, że faraon zmienił zdanie. Nie chce już wypuścić ludu Bożego. I wściekły wyrusza ze swoim wojskiem. Kiedy Izraelici zauważają zbliżające się wojska, wpadają w panikę, wypowiadając tak smutne, dramatyczne słowa przeciwko Panu Bogu i przeciwko Mojżeszowi. Ale Pan Bóg nakazuje im czekać. Nakazuje im ufać w nadziei na ratunek, o który Pan Bóg sam zadba. To znaczy nie mówi im, żeby się przygotowali do wojny, do walki, że teraz muszą się obronić, muszą zadbać o swoje przeżycie. Nie. Pan Bóg mówi, że On sam będzie walczyć, że to On dokona tego zbawienia. I między sytuacją beznadziejną, bez wyjścia przed Morzem Czerwonym, a nową rzeczywistością, między tymi dwoma punktami Pan Bóg tworzy sam drogę prowadzącą do życia.
Faraon natomiast motywowany żądzą zemsty korzysta z tej samej drogi, która zamyka się przed nim, doprowadzając do zniszczenia wojsk faraona. To bardzo ważny obraz. Dlatego, że za jednym razem Pan Bóg dokonuje zbawienia, ratunku swojego ludu, ale też i dokonuje sądu przeciwko Egipcjanom, czyli przeciwko śmierci i niewoli. Przed Izraelem rozpościera się teraz zupełnie nowa rzeczywistość. Nowy cel, jakim jest ziemia obiecana. Jednocześnie zamykając za nimi przeszłość, to co było. Tak, aby nie mogli już tam wrócić, aby nie musieli już tam wracać. Ta niewola, to miejsce śmierci pozostaje przed nimi zamknięte. Przed sobą mają nowe życie. I właśnie ta historia wyjścia z Egiptu jest pięknym obrazem tego, co Pan Bóg robi dla nas w Wielkanoc, w Panu Jezusie. Niewola Egiptu dla Izraela jest obrazem naszej niewoli grzechu, niewiary, egoizmu, pożądania i wszystko to, czym żyją ludzie tego świata na co dzień. Niewola Egiptu dla Izraela jest właśnie obrazem tej naszej niewoli. Ale Bóg daje się objawić, daje się poznać Egipcjanom, tak jak daje się poznać całemu światu dzisiaj w Panu Jezusie Chrystusie. Po co? Aby uratować swój lud, aby dać mu nowe życie, aby powołać go do społeczności z Panem Bogiem, żywej relacji. I po czwarte, aby obdarzyć go nową ziemią, nowym miejscem, nowymi warunkami życia. Aby Pan Bóg mógł tego dokonać dla nas, musi mieć zarówno miejsce dzieło zbawcze, jak i sąd. Tyle, że tym razem sąd dokona się na Panu Jezusie. I o tym mówiliśmy w Wielki Piątek. On sam nasze winy wziął na siebie, Pan dotknął Jego karą za winy nas wszystkich. Oto sąd Boży, który już się dokonał 2000 lat temu. Dzięki temu teraz Pan Bóg do nas przychodzi nie ze swoim gniewem, ale ze swoją łaską, ze swoim miłosierdziem, pokazując drogę, którą musimy przejść. Musimy przejść. Aby wyjść z terytorium Egiptu, czyli naszego grzechu, na teren Bożego Królestwa. Z jednego do drugiego prowadzi jedna droga. Jest nią Mesjasz, Syn Boży, Pan Jezus. Czy widzisz ten obraz?
Egipt to jest świat, w którym żyjemy. Niewola Egiptu to grzech. Faraon i jego wojsko to jest śmierć, która depta nam po piętach, stale nam towarzyszy. Jest tuż jakby obok nas. Aby w odpowiednim momencie odebrać człowiekowi wszystko łącznie z Bożą obecnością. Na zawsze, na wieki, jeśli ten żyje bez Chrystusa. Morze Czerwone to sąd, przed którym wszyscy stoimy. Wszyscy ludzie wszystkich wieków. Przed tym sądem stoimy. Aby bezpiecznie przez to morze, przez ten sąd przejść, aby uniknąć tego sądu, potrzebujesz Chrystusa, Mesjasza. On musi się stać dla nas tą drogą, tą prawdą, tym życiem. To jest to, o czym mówi Nowy Testament. Potrzebujemy w Nim się schronić i stać się Jego uczniami i trwać przy Nim, bo wtedy, idąc przy Jego boku, On osłania nas jakby tarczą przed niszczycielską siłą Bożej sprawiedliwości, która się domaga konsekwencji, domaga się kary sprawiedliwości za każdy twój upadek, za każdy twój grzech, za każde złe słowo, za wszelkie zło, jakie istnieje w tym świecie. Domaga się sprawiedliwości, bo grzech musi zostać ukarany. I tą sprawiedliwością naszą staje się Chrystus. Dlatego musimy do Niego przyjść. Dlatego musimy popatrzeć na swoje miejsce, w którym jesteśmy, jako coś tymczasowego, by stale być w drodze, by stale iść, słuchać, naśladować, poddawać się Jemu i Jemu służyć. Ale to chyba dużo. To chyba taka wersja dość radykalna. To całe wychodzenie, to całe rezygnowanie z czegoś, ta droga, ta pustynia, ten faraon, to Morze Czerwone, ten cel, do którego trzeba iść, to poświęcenie, ta strata tego, co trzeba zostawić. Nie ma w tym wszystkim jakiejś innej opcji. Patrząc na słowa Izraelitów wypowiedziane w naszym fragmencie, pomyślałem sobie o innej opcji.
Gdybyśmy tak spróbowali stworzyć taką współczesną, taką być może nawet europejską wizję tej historii, mogłoby to wyglądać mniej więcej tak. Mojżesz idzie do Egiptu, by porozmawiać z Izraelitami. Mówi, słuchajcie, Pan Bóg ma dla nas nowe, wspaniałe miejsce, które będzie naszą ziemią na zawsze. Ma dla nas całą masę niesamowitych błogosławieństw i przywilejów, o których nam się nie śniło. Ale musimy zostawić cały ten Egipt, wyruszyć w długą drogę, zawrzeć przymierze z Panem Bogiem, a potem tego przymierza dochować, choćby nie wiem co. Musimy nauczyć się chodzić w wierze i z wiarą przejść do ziemi Kanaan i zdobyć tą ziemię, wyrwać ją od uzbrojonych po zęby wojowników. Nie będzie to za bardzo trudne, bo Pan Bóg tak naprawdę już tą ziemię dla nas przeznaczył. Trzeba się tylko pofatygować, trzeba tam pójść i ją wziąć z wiarą. Musimy się też trzymać razem, uważnie słuchać tego, co nam Pan Bóg powie, a potem według tego żyć. To jest pierwsza opcja. A druga jest taka, że możemy tutaj, w Egipcie, wybudować kilka kościołów. Każdy będzie chodził do tego, do którego ma najbliżej. No ale można oczywiście sobie też wybrać inny. I słuchajcie, raz w tygodniu będziemy mogli tam chodzić, słuchać Bożego Słowa. Będziemy mogli do Pana Boga się modlić, śpiewać Mu pieśni. Będziemy mieli swoje porządki, będziemy się spotykać, integrować. Będziemy mogli przeżywać swoje sprawy, swoje problemy, radości. Będzie się trzeba na początku przyzwyczaić, bo wiadomo, to jest coś nowego, ale potem nam wejdzie w krew. Oczywiście faraon będzie dalej przywłaszczał sobie nasze dzieci, naszą młodzież, wielu z nas. Będzie zmuszał do niewolniczego posłuszeństwa. Będzie rozbijał nasze małżeństwa, będzie zatruwał nasze umysły w taki sposób, że nie będziemy widzieć tak naprawdę tego, co się dzieje, ani słyszeć w sposób właściwy. Będzie nam od najmłodszych naszych lat mówił dokładnie to, w co mamy wierzyć i w jaki sposób. Będziemy tak samo się bać, zmagać ze strachem, samotnością, bólem, ze śmiercią. Generalnie będzie wszystko po staremu, tyle że w niedzielę będziemy mogli pójść do kościoła. Ale za to nie będziemy musieli niczego poświęcać. Starać się, szukać, być posłusznym, obiecywać, dochowywać przymierza, tracić czegoś, zmagać się z jakimiś prześladowaniami. Wszystko będzie dokładnie tak samo.
Tak jak było. Siostro, bracie, jeśli pamiętasz tą historię i warunki, w jakich żyli Egipcjanie, w jakich żyli Izraelici, to myślę, że wiesz, że ten drugi plan by nie wyszedł. Chociaż patrząc na odpowiedź Izraelitów, na ich słowa, wydaje mi się, że gdyby Mojżesz im to zaproponował, wybraliby opcję drugą dla swojej śmierci i zguby. Siostro i bracie, to nie miało prawa się udać. Izrael musi opuścić Egipt. Nie da się inaczej. Wybierając całkowicie nowy kierunek, nową jakość, nowy sens życia, dokładnie tak jak my. Mam wrażenie, że nie wiem, czy Europa, współczesny świat, czy warunki, w jakich żyjemy, wytworzyły w nas takie przekonanie, że właściwie każdy sobie może wybrać to, co chce. Możemy sobie zrobić swoją opcję. Jeśli ta biblijna jest dla nas zbyt radykalna, no to przecież zrobimy sobie swoją. Zbudujemy sobie swój kościół tam, gdzie chcemy. I taki, jaki chcemy. Tak, żeby nam się podobał. Czy naprawdę mamy takie opcje? Czy naprawdę Chrystus zmartwychwstaje po to, żebyśmy to wszystko zrobili po swojemu? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że zawsze chodziło właśnie o ten nowy kierunek, o to wyjście, o zawiązanie przymierza, czyli umowy z Panem Bogiem, gdzie każda strona wie, do czego jest wezwana i co ma zrobić. I dlaczego w tym trwa. Że jesteśmy wezwani do nowego życia i zmartwychwstanie Chrystusa jest tego właśnie potwierdzeniem, jest wezwaniem do drogi z Bogiem, właśnie do straty, do poświęcenia, do wyrzeczeń, do szukania sposobu na to, żeby zadowolić Boga, a nie siebie. To nie my stajemy przed wachlarzem możliwości. Chrystus zmartwychwstał, wszystko zrobił za nas, więc teraz my zrobimy, co chcemy. Właśnie dlatego, że On umarł i zmartwychwstał, my umieramy dla Jego zmartwychwstania, dla Jego chwały, aby żyć już nie dla samych siebie, ale dla Niego, bo jest tego godzien.
I na to zasługuje. A Jego zmartwychwstanie jest powołaniem nas do służby, do wysiłku, do pracy na Jego chwałę, do poświęcenia, do gotowości do wyrzeczeń, w świadomości zbliżających się prześladowań, trudności, różnego rodzaju pustyni, do zaufania i miłości. Dlatego jeśli chcesz po swojemu, to lepiej nie czytaj. Ale jeśli chcesz naprawdę żyć z Panem Bogiem, to musimy przyjść do Niego, do Jego Syna każdego dnia. Musimy odpowiedzieć całym życiem na Jego wezwanie. W wierności iść za Nim i służyć Mu. I wtedy On nas zachowa do Królestwa swojej chwały. Amen.